Ale konfrontacja Neuvillette? <laughs> To no, jakie no, gigaczad jesteś. <laughs> Choć szczerze mówiąc, stawiam, że ona nic nie wie, bo może ma jakieś alter ego czy coś, które się aktywuje w pewnym momencie, czy coś. <laughs> Nadal się trzyma tej teorii. Ej, a jakby okazało się, że tak naprawdę Furina udawała przez dłuższy czas taką sierotę i bojącą się wszystkiego. <laughs> Tylko po to, żeby nas, no nie wiem, do czegoś przekonać, że jest taką sierotą, a tak naprawdę to Five Head, który chce zniszczyć świat. <laughs> Nie, no bez przesady. No i to mi się podoba. Herbata. Tylko patrzę na ten dzbanek herbaty, jest ogromny. <laughs> Ja pierniczę, jakie tu party mamy. <laughs> Czekaj. Po głosie cię nie poznaję, kim ty jesteś. Czyżbyś nową postacią była? Ty? Serio? What? Pamiętam cię! Paimon głodna, wow! <laughs> Ale dziwne, że ona zawsze jest głodna. <laughs> I by tylko jadła. <laughs> No patrzcie, jaka ludna się zrobiła, zachłanna na pieniądze. <laughs> No i Paimon, pytasz się, co by się stało, gdyby Fontaine został zniszczony? No nic, no, byśmy poszli dalej do kolejnej nacji. <laughs> No tak. Szybko, zmiana twarzy, założenie maski, tylko pozorów, tak, znamy to. Bardzo dobrze. Nie wyglądają na fanów. <laughs> Raczej wyglądają, jakby chcieli się zlinczować. <laughs> Co to się wydarzyło? Żeby Archon uciekał od zwykłych ludzi. <laughs> Powiem wam, że ta historia jest tak dobrze, fajnie napisana, że aż za nie mówiłem. <laughs> Co tu się wydarzyło, naprawdę. Uch, Furina? Pchi, <laughs> no to mówię wam, że to jest prawdziwa Furina. <laughs> Ale tamta to była, no, alterego? No, <laughs> co ja z tym alterego? Nie wiem. <laughs> Po prostu stworzyła, nie wiem, dodatkową jaźnię czy coś takiego, która miała być szczęśliwa i w ogóle. Tak stawiam. <laughs> A wyszło jak wyszło i tak naprawdę miała być Archonem, ale nie wyszło. No coś takiego, coś podobnego jak w Inazumie. <laughs> Nie robiła papeta, tylko zrobiła sobie dodatkową, nie wiem, siebie, o. <laughs> O rany! <laughs> Jeszcze przeciwnicy. No nie, przestań się obracać. No, muszę najpierw ją pokonać. Szkoda, bym zraszował wszystko. Powiem wam tak, ten quest był tak zajebisty. Był cudowne wręcz to, co się wydarzyło. Mogę go bić tak w ogóle? Mogę. <laughs> Ale teraz... No kurde, Gdzie dali mi przemyśleć? A, i rzucili mi od razu na głęboką wodę. Mam walczyć z wielorybkiem, no. No dobra, to teraz <laughs> trzeba tylko pokonać bossa. Chciałem go zrobić specjalnie na oddzielnym odcinku, ale chyba mi Hoyo nie da tego. O, dostałem boosta do obrażeń. Może. A, boosta do obrażeń. Aha, coś odpaliłem. <laughs> No super, a jeszcze obrywam. Ale irytujący boss. Co chwila znika jakąś pod ziemię. A, nie, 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 jedz mnie! A. Aha, no i co? To za jakiś nowy przeciwnik. A to klepie! Dobra, zbiłem mu tą tarczę i co teraz? Aha, przechodzimy, wracamy. <laughs> Okej, śmieszna ta walka, widzę, jest. I tyle? E? Jeszcze jakaś nowa postać. I czemu zabrałeś Rudego? <laughs> O rany, a to jeszcze nie koniec! Że jest finał napisane. <laughs> O rany, jakie tu rzeczy się wydarzyły. O, raczej to już takie końcówka tego jest. Tyle. Tyle się wydarzyło, nie, i nawet nie mogłem pomyśleć o tym wszystkim dokładnie. A, Hoyo, jak ja cię uwielbiam za tą historię, naprawdę. Kościół, nie podlizuj się, jesteś z Fatui, ja ci nie ufam. <laughs> Jej, piękne zdjęcie. Uśmiech wszystkich. Nikt się nie uśmiecha. O, jednak się uśmiechają, <laughs> okej. No i piękna, piękna miniaturka. <laughs> Oj, chyba nie potrafię się zrelaksować, są zbyt zdenerwowani przy zdjęciach, no. <laughs> Ciekawe, czy nadal się kłócą, czy jednak już są parą. <laughs> O, i tak się kończy cała story w Fontaine. Szczerze mówiąc, super, super poprowadzona historia. Nie sądziłem, że można tak kolejny raz dobrze prowadzić historię. Trochę szkoda, że już się zakończyła, bo strasznie uwielbiam Archon Questy, no ale cóż, nie można mieć cały czas, prawda? No ale cóż, mam jeszcze sporo do zrobienia, więc żegnamy się z Papą Neuvillettem i do zobaczenia już w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej hej!